No okej. Okay. Idziemy dalej. O, tam jest, tam jest ten jakiś snajper, to co do mnie celował. A dalej ma osiem życia H P. Kurde. Dobra, nie będę tak kampił, bo nie będę was zanudzał. No nie wiem w końcu, czy wygra... Wy... Raz wygrywamy, raz przegrywamy. No i widzieliście ten taki... Ten no, kwadrat czerwony na mapce? Nie wiem, co to znaczy. Napiszcie mi, proszę. Jeszcze raz was proszę, bo nie wiem. Naprawdę? Okej, nie śmiejcie się. Uczę się razem z wami. Pamiętajcie. Uczę się razem z wami. Okej. Jedziemy do bazy. Jeżeli ten mecz się skończy, to będzie koniec odcinka, a wygląda na to, że wygramy. No chyba, że właśnie to się stanie. No i tak. Jedziemy do tej bazy, nie wiem, może wam pokażę jeszcze myśliwiec, fajnie jakby. No ale ja się często rozbijam myśliwiec, myśliwcem, muszę się poduczyć też myśliwcem. Jest i myśliwiec, w którym siedzi ktoś. A myśliwiec jest jednoosobowy. Hej, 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 fajnie. No i co tak kampi, Jezus, zamiast lecieć w bój i bombardować i w ogóle. Okej, lecimy z tym facetem. Ha, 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 ha. Mamy dwadzieścia pięć strzałów na jeden. Na jeden to jest ta strzałka napływa. O, ktoś we mnie leci. Lecimy, lecimy, znaczy strzelamy, sorry. Kurde, mam cele jak baba z wesela. Tak się to mówi? Tak. O Boże, nie, no gdzie ty lecisz? Jezus! Jak on lata! On popił przed lotem chyba. O nie. To w R U U S to jest, są grupy. My jesteśmy w R U, czyli ruski. Dobra, nie, już nic nie ważne. Myślałem, że... Okej, ktoś nam naprawia czołg. Następny odcinek będzie mechanik, to będzie mechanik, tak. No weź odpal flary! No super. Nie ma amunicji. O no, no super. O nie, no. Super, super, super.
Wysiadamy, wysiadamy teraz, teraz. Teraz, teraz. Teraz! Prawda, nie otworzyłem spadochronu. Ech, fail. Fail. Dobra, idziemy. No, nie ma czołgu. Super, nie ma transportu. Dobra, pójdziemy na solo. Znaczy nie na solo, tylko no, zabijać. Okej, nie wiem, usta- powiedzcie mi, czy ustawienia w grze, czy dobrze dźwięki, dobrze muzyka. Chociaż muzyki chyba nawet nie było w tym odcinku, no ale okej. Nagrywamy już trzy minuty. Chciałbym przejąć B, bo za przejęcie punktu jest trochę punktów, dwieście dokładnie. Umarł. No i zniknął. No i widzieliście? On tak się pojawił i zniknął. Nie wiem, czy to widzieliście. Fajnie. Ej, utknąłem. Bo przyjmujemy punkt, mnie nie to nie obchodzi. Widzicie go? Tak! Ja go widziałem i on mnie widział. M dziewięćdziesiąt pięć to jest bardzo, no, słynna e, snajperka w tej grze. Fajnie. Nie. Okej. O nie, oznaczamy, oznaczamy, oznaczamy. Naprowadziłem. O nie, super. Zapomniałem, że on tam jest cały czas. E, a nie, tu był. Okej, okej. Nagrywam dla was nie w jakości H D, bo to zależy od mojego internetu. Jakbym to wrzucał rano, to bym w, no, w siedemset dwadzieścia punktów wrzucał, no ale nie będę w H D, bo teraz nagrywam o dziewię-, jest dziewiętnasta czterdzieści jeden. No i tak. Skończył się mecz. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie. Cześć!